To już czwarta edycja. Podczas pierwszej tworzyliśmy przez 25 godzin i był to odzew na akcję olsztyńską, gdzie tworzono całą dobę. Druga edycja to było 26 godzin i od tamtej pory tworzymy przez 26 godzin, ale w coraz szerszym spektrum dziedzin. Literatura, malarstwo, grafika, ceramika, te wszystkie rzeczy plastyczne, które robimy, plus rzeczy taneczne, kinowe, fotograficzne, literackie już mówiłam. <laughs> Także jest tego naprawdę mnóstwo i cieszymy się, że z każdym rokiem przybywa ich coraz więcej.
Cudowny pomysł, tak. Nawet może dla dzieci tak tyle godzin to może jest za dużo, ale one się No tutaj Natasza kiwa głową, że da radę. Jest naprawdę wspaniale. Planuję iść na glinę, byliśmy na szkle. No, trochę żeśmy zwiedzili co roku.
Co roku. Czyli w następnym roku również.
Weterani.
Maraton artystyczny jest w tej chwili taką formą, w której już nie ścigamy się na czas, ale na dzieła, na to, co powstaje. Chcemy, żeby to już nie było ściganie się na właśnie ilość czasu, ale na to, co się robi tutaj. Dalej te prace są zbierane, odsiewamy i przesiewamy, robimy z tego wystawę. Na wystawę zapraszamy 15 maja i potrwa ona do 12 czerwca. Wernisaż będzie 15 maja w Światowidzie.